O co chodzi ze smartwatchami? Dlaczego są tak popularne? Oppo Watch, o którego często pytacie, ale nie mam zamiaru w najbliższym czasie robić o nim filmu. Jeżeli chcecie o nim dowiedzieć się więcej, wbijcie do Piża, który recenzję zrobił. Xiaomi Watch, wreszcie szósta generacja Apple Watcha i Apple Watch SE. Mam koncepcję. Społeczeństwa się starzeją. No bo czy młodzi ludzie potrzebują ciągle wiedzieć, w jakiej kondycji jest ich serce, jak bardzo natleniona jest ich krew, ile zrobili kroków, bo wysiedli przystanek wcześniej, żeby spalić tę wczorajszą pizzę i browary? Jest oczywiście grupa sportowców, ale grupa sportowców ma dla siebie sport trackery. Więc takie smartwatche, poza ludźmi, którzy są wyjątkami i chcą koniecznie płacić smartwatchem, albo mają taką pracę, że przez cały dzień nie mogą wyciągnąć smartfona z kieszeni, a tutaj zerkając na zegarek mają powiadomienia.
Aby zmienić czas, obróć koronkę.
Przez ostatni chyba ponad tydzień wymienialiśmy się z Patrycją nowymi smartwatchami od Apple'a. I jakie są twoje wnioski?
Gdybym nigdy nie miała Apple Watcha, to kupiłabym SE. A gdybym miała zamieniać wcześniejszego Apple Watcha na nowego, to wybrałabym Apple Watcha serii szóstej, dlatego że ma funkcje takie, jakich ten wcześniejszy nie miał.
Wersja szósta od SE różni się między innymi tym, że tutaj jest Always on Display. On nie gaśnie prawie nigdy. No i jest podobno jaśniejszy od SE. No dobra, ale ja tak czy owak nie widzę różnicy. Możesz dać inny motyw? O. Różnica jest taka se.
No i najfajniejsze jest to, że możesz rozmawiać przez zegarek i połączyć się też walkie-talkie z drugą osobą. To jest super śmieszne.
Wiem, że są wśród Was ludzie, którzy chcą hakować swoje życie, chcą wiedzieć więcej na swój temat, z wyprzedzeniem dowiadywać się, że ich zdrowie się pogarsza i generalnie to wszystko jest spoko. Chcecie pewnie wiedzieć, czy dobrze Wam się spało. Ja też wpadłem w tę pułapkę. Akurat tutaj ta podstawowa aplikacja mierząca sen nie jest tak wredna jak w opaskach Xiaomi na przykład, gdzie dowiadujesz się, jak procentowo dobrze Ci się spało. I możesz się obudzić pewnego pięknego poranka słonecznego z informacją 63%. To jest twoja jakość snu. No to nie najlepiej. A do pracy i tak musisz pójść. Ja wiem, że Apple Watche ratują ludziom życie, wysyłają SOS, kiedy ktoś spadnie z roweru. Tych przypadków jest mnóstwo, kiedy on może ostrzec wcześniej przed zawałem, kiedy to natlenienie krwi spada, jest przecież jednym z wczesnych objawów COVID-19. Co doprowadza nas do wniosku, Że to jest świetny prezent dla rodziców albo dziadków. Gdybym miał wybierać dla siebie pierwszy smartwatch, a jeszcze nie jestem na to gotowy, za młody na smartwatch, to wybrałbym SE. Więcej zdecydowanie robi nowy system niż nowy smartwatch moim zdaniem. Poza tym nadal trzeba go codziennie podłączać do ładowania. Jestem wam winien update dotyczący czołgu. To znaczy, tak naprawdę jak Mieszko go zepsuł, to zepsuł gąsienicę taką gumową i teraz musimy tę gąsienicę jakoś naprawić. Nie da się kupić nowego czołgu. To znaczy da się kupić nowy czołg, ale jak widzicie, ten jest bardzo mocno zmodyfikowany, więc jeżeli udałoby się dostać nową gąsienicę i ładowarkę do baterii, która jest już stąd wyjęta, i to by nadal pasowało, to moglibyśmy nakleić na czołg jeszcze dobry. I na to mocno liczę.
Siema.
Kiedy naprawisz czołg?
Kurde. Dzisiaj, może nie, jutro.
No właśnie tak to jest. Zapomniałeś o czołgu.
Nie, nie zapomniałem.
144 Hz, ale IPS LCD, nie AMOLED. Ładowanie szybkie, ale takie nie za bardzo. 30 watów. No i nie ma ładowania indukcyjnego. Czytnik linii papilarnych tak, ale nie w ekranie. Za to 8K. Jesteś w 8K. Okej. Nadal uważam, że to jest bez sensu w smartfonach, ale ten smartfon nie zamula, kiedy odtwarza te filmy, co w przypadku innych smartfonów, czasami droższych, już się zdarzało. A poza tym 108 megapikseli. Zróbmy tak, żeby to było widać. 108 megapikseli pozwala wam robić takie zdjęcia. Pytanie, ile razy będziecie potrzebowali zdjęcia aż tak przybliżyć. Ta pani zakrywa nawet twarz ręką, bo wie, że ją fotografowałem. Zoom. Tylko 30? Wiem, że i tak nie użyłbym więcej niż dwa razy tego stukrotnego zooma, ale miałem już smartfony ze stukrotnym zoomem, więc teraz jak mam 30 razy zoom, to chyba jestem rozpaskudzony. Natomiast fakt, że nawet 108-megapikselowe zdjęcia robią się szybko, nie ma zamuły, nie ma też zamuły przy autofokusie, jeżeli chodzi o 8K, no to jest chyba zaleta tego topowego procesora, który tutaj w środku jest. Dziwne, że nie mogę znaleźć slow motion powyżej 120 klatek. Okej, to też jest dziwne, że po włączeniu stabilizacji wideo mogę tylko nagrywać w 1080p w 30 klatkach, 60 klatek niedostępne, 4K niedostępne. Trochę bez sensu.
I też wydaje mi się mało prawdopodobne, żeby stabilizacja... Może kwestia softu. Nie wiem. Przednia kamera jest... Brakuje mi tutaj szerokiego kąta. Po prostu, jeżeli mam być szczery. Bo to jest na maksa wyciągnięta ręka. I też chyba ten przedni aparat nie najlepiej radzi sobie ze światłem i stabilizacją. Po kilku dniach testów doszedłem do wniosku, że przednim i tylnym aparatem tego smartfona zdecydowanie lepiej jest robić zdjęcia niż filmy. No, <laughs> widać tutaj, że software sobie nie najlepiej radzi. Xiaomi twierdzi, że głośniki w tym smartfonie są spoko.
Just another sunny day in Southern California.
Uważam, że rzeczywiście są w miarę ok, ale szczerze mówiąc, słyszałem lepiej grające głośniki w smartfonach. I teraz ważniejsza rzecz, czyli mikrofony. Na Instastory, kiedy nagrałem pierwszy raz, jeszcze zanim mogłem w ogóle cokolwiek mówić o tym smartfonie, dwa stories, powiedzieliście, że słabo słychać, że cicho nagrywa i rzeczywiście tak jest. Mikrofony w tym smartfonie są słabe, więc jeżeli chcecie nagrywać wideo, to lepiej dołączyć sobie jakiś mikrofon zewnętrzny. Będziecie musieli go połączyć pod USB typu C, bo wyjścia słuchawkowego klasycznego, oldschoolowego tutaj nie ma. Jest za to dual SIM i właściwie to wszystko, co chciałem powiedzieć na temat tego telefonu. Pytanie, czy warto go kupić?
What? Co mam z tym zrobić?
Oddać mi za to 600 euro.
Nie mam tyle.
600 euro to jest i tak więcej niż mam. Nie, nie biorę.
Nie wiem, nie do końca kumam. Jest to dla mnie trudne do zrozumienia, bo Mi 10 ma przecież Super AMOLEDa z czytnikiem linii papilarnych tutaj, w ekranie. I oczywiście, że ten LCD nie jest zły. To jest 144 Hz, jeżeli chodzi o odświeżanie, które widoczne są między innymi w social mediach i grach. No, imponują, ale nadal nie wiem dlaczego. Przecież Mi 10 też miał 108 megapikselowy aparat i nagrywa w 8K. Wielu z Was donosi mi, że nie może nigdzie kupić Mi 10. Może to jest przyczyna. Uwielbiam ludzi z Xiaomi w Polsce. I bardzo jestem wdzięczny za to, że dajecie mi te smartfony do testów przedpremierowo. I to jest ciekawy smartfon. Tylko nie mam bladego pojęcia dla kogo. Co ty wykorzystałeś do tego?
Igłę i nić taką do szycia ran.
Ale nie w tą stronę chodź.
Ej, odwrotnie chodzi.
Nie, zobacz.
Działa.
Trochę też żałuję, że Mati nie mógł przyjść. Bo Mati, nie wiem czy wiecie, od kilku miesięcy pracuje w Xiaomi i mógłby przyjść i obronić ten produkt, ale szefostwo mu nie pozwoliło przyjść. Strasznie szkoda. Tymczasem w centrum testów jedna, dosłownie jedna osoba pytała o te słuchawki i postanowiliśmy je ściągnąć. Taki tu jest serwis. Pati!
Nie martwcie się, gumki będą wymienione. No ale może drugie.
Tu masz inne gumki, weź mniejszą.
O.
I co?
Z tą lepiej.
Okej, czyli Patrycji wypadają, a jeżeli chcecie ocenić brzmienie, to musicie wpaść sami.
Just another sunny day in Southern California. It's where the people came to play. Don't let them transform you.